Jak często zdarza się każdemu z nas, że próbujemy dokonywać różnego rodzaju zmian w naszym życiu i pomimo wielu świadomych prób nie możemy tego zrobić. Widzisz, to jest zupełnie normalne, ale ponad 95% czynności w naszym życiu wykonujemy podświadomie, około 5% tylko świadomie. Więc dlatego jest tak trudno dokonać tych zmian. Ja nazywam się Miłosz Krusiński, jestem hipnoterapeutą, absolwentem Omni Hypnosis Training Center i na co dzień pomagam ludziom dokonywać skutecznych zmian w podświadomości, uwalniać się od różnego rodzaju problemów natury psychicznej, psychosomatycznej, wychodzić z różnego rodzaju uzależnień, nałogów, czy po prostu móc poczuć się lepiej. Aby przejść do hipnozy i zrozumieć, czym jest hipnoza, hipnoterapia, warto byś zrozumiał, zrozumiała, jak działa nasz umysł. Możemy sobie podzielić go na takie części, umowne części: umysł świadomy, podświadomy i umysł nieświadomy. Na potrzeby naszego spotkania nie będziemy zajmować się umysłem nieświadomym, który odpowiedzialny jest, powiedzmy, za funkcjonowanie naszego układu odpornościowego, układu immunologicznego. Natomiast zwróćmy uwagę na świadomość i podświadomość. Świadomie wykonujemy kilka czynności w naszym życiu. Na przykład podejmujemy decyzję. Mamy taką funkcję analityczną. Zastanawiamy się, czy do pracy pojechać tą drogą, czy inną, czy być może takim autobusem, czy innym. Codziennie podejmujemy wiele decyzji świadomie w ciągu dnia. Kolejną z funkcji naszego umysłu świadomego jest funkcja racjonalizująca. To taka funkcja, która jest w stanie nam wytłumaczyć wszystko, co robimy w naszym życiu. Czyli na przykład chcesz zacząć pisać jakąś pracę magisterską, może coś masz, jakiś projekt do wykonania i nagle przypominasz sobie, że powinieneś posprzątać swój dom i zaczynasz to robić. Natomiast znajdujesz wytłumaczenie, by nie robić rzeczy, którą powinieneś robić. Tak działa nasza funkcja racjonalizująca świadomego umysłu. Ona także działa u palacza, który czeka na autobus i sobie myśli, żeby autobus szybciej przyjechał, to sobie zapalę teraz papieroska. Natomiast wiemy o tym, że autobus przyjedzie tak, jak ma i wtedy, kiedy ma przyjechać, a nie ma znaczenia tutaj potrzeba zapalenia tego papierosa. Dlatego tam są inne powody, dla których człowiek potrzebuje zapalić tego papierosa. Kolejną z funkcji naszego umysłu świadomego, poza funkcją analityczną, poza funkcją racjonalizującą, jest Nasza pamięć, taka pamięć podręczna, taka, którą ma każdy z nas, kiedy potrzebujemy wiedzieć, gdzie mamy jechać do szkoły, do pracy. Być może pamiętamy numer telefonu, żeby do małżonki albo do mamy, taty zadzwonić. Taka pamięć podręczna jest nam potrzebna w codziennym, normalnym funkcjonowaniu. Natomiast dużo więcej rzeczy, czynności wykonujemy podświadomie. Podświadomość jest niczym taki komputer, takie oprogramowanie, które wpływa na nasze funkcjonowanie. Według biologa komórkowego Bruce'a Liptona około 90 kilku procent czynności wykonujemy podświadomie. I co się składa na tą podświadomość, na ten nasz magiczny komputer, który zarządza i steruje całym naszym życiem? Są to na przykład nawyki. Nawyki, które mamy codziennie, które wykonujemy. Mamy nawyki żywieniowe, jakieś inne zdrowotne czy codzienne, które powtarzamy. I te nawyki mogą być i dobre, i złe. Kolejną funkcją naszej podświadomości są nasze emocje. I to jest bardzo ważny temat w kontekście tutaj pracy z podświadomością w hipnoterapii, ponieważ w naszej podświadomości emocje zapisują się od najwcześniejszych lat naszego życia. W zasadzie już od momentu, kiedy przyszliśmy na ten świat, a nawet jeszcze wcześniej. Takie emocje jak lęki, żale, złości, wstyd, poczucie winy, one powstają w różnych momentach naszego życia. I później, kiedy jesteśmy dorośli, kiedy nawet nie bardzo, ale troszeczkę się zdenerwujemy i być może zareagujemy emocjonalnie, być może komuś nawet bliskiemu powiemy coś nieprzyjemnego i wtedy mija jakiś czas i sobie myślimy, nie powinienem był tak mówić, nie powinnam była tego robić. I czujemy być może jakieś poczucie winy nawet z tego powodu. Właśnie dlatego, że te emocje, które mieliśmy w sobie, spowodowały, że tak zareagowaliśmy. Pod jedną emocją może się kryć i kryje się dziesiątki tysięcy myśli. Dlatego tak trudno nam często pracować nad swoimi myślami, ponieważ są pod nimi te emocje. Wszystkie emocje, które mamy w sobie, są zapisane w komórkach naszego ciała, w naszym ciele. Wszystkie emocje, które są zapisane w naszym ciele, pochodzą z przeszłości. Więc dlatego tak trudno jest tymi emocjami zarządzać. One zapisują się w naszym życiu bardzo wcześnie. Niczym taka roślinka, która rośnie mała, kiedy możemy ją dotknąć, możemy ją łatwo skaleczyć, możemy coś na niej tam wyskubać, wydrapać. Tak samo te emocje zapisują się, kiedy jesteśmy w pierwszych latach naszego życia, kiedy dorastamy, kiedy nasz mózg w pierwszych 2 latach życia jest w falach delta, to takie niskie częstotliwości, które mamy podczas snu.
Później fale teta, alfa. Tak w skrócie nasza podświadomość do 7-8 roku życia jest otwarta jak Morze Czerwone. I wszystko się tam zapisuje. Wszystkie emocje, wszystko jest dla nas nowe. W różny sposób na to nowe możemy reagować. Możemy się czegoś przestraszyć, czegoś, co w rzeczywistości nie stanowi zagrożenia. Możemy w różny sposób postrzegać reakcje naszych rodziców. I to wszystko zapisuje się w naszej podświadomości. I tym są emocje. Te emocje wpływają później na nas przez całe życie, ponieważ ta roślinka obrasta tą korą i tak jak my dorastamy, mamy różnego rodzaju nowe zadania w szkole czy też w życiu codziennym, natomiast ta kora, którą obrośliśmy, powoduje, że wydaje nam się, że już na tej roślince cienkiej, która była mała, nic nie ma. Natomiast wszystkie te zapisane emocje poniżej 7-8 roku życia są cały czas w naszej podświadomości i one mogą wpływać na nasze życie i wpływają, choć możemy sobie z tego nie zdawać sprawy. Kolejną z funkcji naszego umysłu podświadomego to jest pamięć permanentna. Pamięć permanentna to taka kamera, która rejestruje wszystko w naszym życiu w zasadzie od początku naszego powstania. Nie tylko kiedy przyszliśmy na świat, ale nawet już wcześniej, kiedy jesteśmy w brzuszku mamy, ta pamięć permanentna wszystko rejestruje. I wszystko, choć wszystkiego nie pamiętamy, to to wszystko jest zapisane w naszej podświadomości. Kolejną z funkcji naszej podświadomości to jest taki leń. To nie jest taki leń, który sobie leży na kanapie, natomiast nasza podświadomość generalnie nie lubi zmian. I być może też miałeś takie sytuacje, że mówisz sobie, a od dzisiaj przestaję na przykład jeść te niezdrowe rzeczy i tak, i tak mija jeden dzień albo zaraz nawet tego samego nie możesz dokonać tej zmiany. I nie jest tak łatwo wprowadzić nową zmianę do naszej podświadomości z tego względu, że też przeszkadza w tym taka ostatnia funkcja naszego umysłu z kolei świadomego, o którym mówiłem wcześniej, to funkcja krytyczna naszego świadomego umysłu. To funkcja krytyczna decyduje o tym, czy jakaś sugestia, jakaś zmiana wchodzi do podświadomości, czy do niej nie wchodzi. I właśnie tutaj z pomocą dokonania skutecznych zmian przychodzi hipnoza i hipnoterapia. Hipnoza jest obejściem właśnie tej funkcji krytycznej świadomego umysłu, dzięki czemu możemy uzyskać dostęp do tego naszego wspaniałego komputera, do tych wszystkich zapisanych podświadomych programów, do tych emocji, do tych nawyków, do tych przekonań, które wszyscy z nas mamy zapisane. Natomiast warto zwrócić uwagę też na to, w jaki sposób Działa hipnoza i warto tutaj wspomnieć też o błędnych przekonaniach na temat hipnozy. Z tego względu, by Twoja sesja mogła być, a po to mamy się spotkać, jak najbardziej skuteczna, warto byś wiedział, co wpływa na skuteczność hipnoterapii. Przede wszystkim trzeba chcieć dokonać zmian i podjąć to wyzwanie, bo chcesz dokonać zmian w sobie. Drugi element to nie można się hipnozy bać. To, dlaczego ludzie czasami się boją hipnozy, no to wszyscy znamy te różne filmiki z hipnozy scenicznej, że można kimś tak sterować, kontrolować i w ogóle wprowadzać mu do umysłu wszystko. Gdyby hipnoza była tylko tym, to byłbym najszczęśliwszy na świecie, bo mógłbym każdemu zagwarantować 100% skuteczności. Wystarczyłoby kogoś wprowadzić w trans hipnotyczny, wrzucić mu sugestię, że od dzisiaj jest w pełni zdrowy, szczęśliwy i wszystko byłoby załatwione. Natomiast tak to do końca nie działa. W hipnozie masz pełną kontrolę nad sobą. I być może czasem wydawało się tobie, że to ten hipnoterapeuta, bądź też w hipnozie scenicznej hipnotyzer ma wpływ na tego człowieka. Natomiast pamiętaj, że hipnoza sceniczna, choć opiera się na tym, na technikach, może jakichś, których pracujemy w hipnoterapii, natomiast działa troszeczkę inaczej. Kiedy hipnotyzer przyjeżdża, no to zbierają się ludzie, którzy przychodzą specjalnie na show, na to, by wziąć udział w tym show, żeby być może popatrzeć. Te osoby, które decydują się na udział w hipnozie scenicznej, same się zgłaszają. Jeszcze są do tego wybierane przez hipnotyzera, więc one chcą, by te rzeczy działy się, by doświadczać tych rzeczy, które tam się dzieją. Natomiast w hipnoterapii nie chodzi o to, by wrzucić komuś jakieś sugestie do podświadomości, tylko by tak naprawdę pomóc uwolnić się od tych podświadomych, zablokowanych emocji, błędnych przekonań. Jakie są mity na temat hipnozy? No, pierwszy taki podstawowy, że na przykład w hipnozie będę spał, spała. I zdarza się tak, że ktoś przychodzi do gabinetu i mówi, gdzie ja tu się będę miała położyć. Natomiast nie ma takiej potrzeby, bo hipnoza nie jest snem. Tak naprawdę nie da się z hipnozy nie wybudzić, bo w hipnozie się nie śpi. Tylko wybudzić się można ze snu. W hipnozie, jedynie w hipnozę wchodzisz i z hipnozy wychodzisz. Jeżeli byłaby jakakolwiek myśl, która spowodowałaby, że nie chcesz być w hipnozie, Na przykład chcesz wstać i wyjść. Po prostu otwierasz oczy i to robisz. Więc nie ma tutaj takiej sytuacji, w której ty w hipnozie śpisz. Oczywiście są jeszcze inne błędne przekonania na temat hipnozy, na przykład ta nadmierna kontrola, albo że będzie miał ten hipnoterapeuta nade mną kontrolę. Nie ma czegoś takiego. Ty podczas całej sesji masz pełną kontrolę nad swoim umysłem, nad swoimi uczuciami, emocjami. Tak naprawdę podczas całej sesji po prostu ze sobą rozmawiamy. Natomiast ty dzięki hipnozie, dzięki obejściu tej funkcji krytycznej świadomego umysłu masz dostęp do zasobów swojej podświadomości, do tych wszystkich emocji, przekonań, nawyków i do czego nie mamy dostępu na co dzień. Teraz, kiedy byśmy ze sobą rozmawiali, jeszcze łatwiej byłoby nas zmanipulować niż w hipnozie. Dlatego jeżeli byłaby jakakolwiek informacja, jakiekolwiek słowo, jakakolwiek sugestia, której ty byś nie chciał, nie chciała, to w hipnozie nie możesz jej przyjąć. Po prostu jej nie przyjmiesz. Natomiast błędne przekonania to to, co powoduje, że ludzie się czasem boją hipnozy. Właśnie stąd te podstawowe informacje, byś wiedział, wiedziała, że hipnoza jest normalnym, bezpiecznym stanem, w który wchodzisz. Są różne sposoby hipnozy, natomiast na potrzebę naszej sesji możesz wiedzieć, że hipnoza jest rozluźnieniem ciała i skupieniem umysłu. Dzięki temu, że rozluźnisz swoje ciało, będziesz mógł, będziesz mogła mieć skupiony, skoncentrowany umysł i właśnie dzięki temu będziesz mieć dostęp do tych zasobów podświadomości. I co jest kluczowe? Kluczowa jest twoja determinacja, nastawienie i chęć dokonania zmiany. Ważna jest mentalna postawa wobec hipnozy, wobec swojej pracy w hipnozie. Jeżeli pomyślałbyś sobie, pomyślałabyś, że pójdę na hipnozę, zobaczę, czy będzie działać, albo spróbuję, czy będzie działać, no to prawdopodobieństwo tego, że będziesz miał, będziesz miała efekty, nie jest za duże. Bo to nie sama hipnoza dokonuje zmian, tylko ty dokonujesz zmian w hipnozie. Więc jedyną właściwą, mentalną postawą wobec pracy ze sobą w hipnozie, w hipnoterapii jest chcę tego i wiem, że będzie działać. I kiedy przychodzisz, angażujesz się, to nie musisz wiedzieć dokładnie, jak to wygląda. Natomiast dzięki odpowiednim procesom hipnoterapeutycznym będziesz mieć dostęp do zasobów swojej podświadomości, będziesz mógł, mogła zmierzyć się, dotrzeć do być może jakichś wypartych, zablokowanych emocji, błędnych przekonań, które wpływają na twoje życie, na twoje funkcjonowanie i uzdrowić je, zneutralizować tak, by móc poprawić jakość swojego życia.
by uwolnić te zablokowane emocje, by zmienić błędne przekonania, które też ten słynny biolog komórkowy Bruce Lipton udowodnił naukowo, że nawet przekonania wpływają na nasze komórki, na nasze DNA, więc możesz to zrobić. Ja mogę Ci powiedzieć odnośnie siebie, że również jeszcze kilka lat temu miałem takie stany lękowe, że bałem się ludzi na ulicy i dzięki hipnozie dotarłem do tych źródeł, zneutralizowałem je i dzięki temu mogłem żyć swobodnie i cieszyć się życiem. Także mam nadzieję, że hipnoterapia właśnie Tobie pozwoli dokonać tych pięknych, skutecznych zmian, które będą najlepsze możliwe, dostępne dla Ciebie. Zapraszam Cię serdecznie. Jeśli będziesz miał jakieś pytania, wątpliwości, to podczas naszego spotkania wszystko Tobie wyjaśnię. Do zobaczenia.